Okay, guess who's back. Poszło gładko. Dobra. Ammunition. Jest może gdzieś leży na stole amunicja do dubeltówy. O! Leżała.
Masz ci los.
No, jak miło. <laughs> Dobra, musimy się przez ten cały teren przebić teraz. Gotowy? Czy, czy chcesz sobie postrzelać rek rekreacyjnie?
Tak. Dajesz.
Gdzieś to chyba złoto będzie. Albo nie. Nie ta mapa. <laughs> Coś ty zrobił.
Ja nic. Sniper, snipe, e, sniper is good job, mate.
Jebany? No. Tu, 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 tu. Boom! Prosto w klatę. O, nie wstawaj.
Polowanie na zombie. Dostałem osiągnięcie.
Nice. Co musiałeś z nim zrobić?
Nie, spojrzycie po nagraniu. I kilka.
Ciężko, ciężko ze snajperki ich trafić.
A ja trafiam.
Znaczy w serce samo. No, wszelki. Wszystko stracone, zmuszam z nim. O, to jest fajna ciekawostka będzie z tym radiem. What the fuck? O, dobra. Jak Lucky Luke. A, to radio może wyłączyć.
I co się stanie?
A, ci co śpią, to się obudzą.
Przerwaliśmy im drzemkę po prostu.
No. Wiesz. To nie hałas nie dawał im spać. Tylko cisza. Hm.
O! Panzerfaust. Nie byś chciał.
Przyda nam się w ogóle tu?
Nie wiem, dubeltówka jest bardziej przydatna.
Nie, ja amunicji do niego nie mam.
Ja, może znajdziesz. Dobra. Są tu drzwi do otwarcia, jak to wygląda z górą?
A ty tam na górę żeś już polazł.
Tak, dobry punkt do defowania się. Ech, to nie takie deski. Dobra, można drzwi otwierać. Mamy dwie opcje, albo biec, albo się tutaj defować.
A, będzie, a nie będę tak, że oni się nie będą kończyć?
Nie, skończą się kiedyś. Kurwa. Ja weź to trochę oddal, bo nie mogę w... pułapki postawić. Kurwa mać. Dobra.
I have the goddamn plan!
Kurwa, o kurwa, snajper. Look out.
O kurwa, serio tam jest snajper. Idę na górę!
O kurwa, trafiłem go, nie wierzę. Jak dla jaj strzelałem. O. Niezły wybuch wziął. Dobra. Ty ich zdejmuj, ja tu będę pilnował schodów.
Kurwa, pojebało mi się, nie zmieniłem na granaty.
Dla każdego po jednym. Dobra, masz dwa. Zmartwychwstał. What the fuck? Hmm. Zwłaszcza, że rewolwer jest dobry na blisko. Tak, jeśli chodzi o daleką odległość, to tak skręcają pociski.
No musi jakoś być gorszy na jakimś dystansie.
Słyszysz?
Co słyszę?
Samobójcy.
Ja widzę go.
Trafiłem go. Lata gry, to się słyszy.
Mógł nam wyświadczyć przysługę i zabić swojego kolegę.
A no.
Jeśli był.
No, bo yy, zabił chyba nawet. <laughs>
Ha! Ostatni nabój w magazynku.
Nice. Zadaje większe obrażenia.
W Falloutie
Ej! No nie, nieważne. Tylko na Oldboyu to wyglądało, a jednak nie. Typowe ryczy.
<laughs>
Dobra, złaź już stamtąd. Schodzimy do...
nie było tak trudno.
Znaczy, to jeszcze nie koniec.
Aha.
Albo koniec? Nie, wydawało mi się, że coś jeszcze tutaj było.
Może na innym etapie.
Dobra. Dobra. Dobra, ładuj sobie sasmański tyłek. I git. Teraz przerywamy.